Co by na to, żebyśmy spróbowali jeszcze zapolać na tą wiwernę, co? Spróbujemy, nie? O. No właśnie. Aha. Chodź. Spróbujemy. Nie wiem, czy dostała nawet. Dobra, odskakujemy. Dobrze. Tak jest. To. Cofniemy się. Znowu tarczę. Słuchajcie, spróbujemy. Czy mam? Mam jeszcze, dobra, znak. Trzeba zaczekać, aż mi się nabije. Dobrze, teraz próbujemy. Aj, aj, aj. Dobrze. Dobrze. Musimy jeszcze... Cofniemy się. O, widzicie, już rzuca. Trzeba się schować tutaj. Okej. Okay. Spróbujemy ją teraz jeszcze. Dobra, udało się. Szedłem już na wymianę. Dużo. O, dobrze, fajnie. Widzieliście, jak się walczy z tymi potworami mocnymi. No, czy trochę mocniejszymi, one nie są też jakoś... Ale to już był no taki mini boss też, powiedzmy sobie, tak? Weźmiemy sejfkę.
Także pamiętajcie, to, to jest poziom ten najtrudniejszy, tak? Przy tych innych na pewno to idzie dużo łatwiej. Tutaj już trzeba mieć, e, przygotować się, używać znaków i, i oleje. Dobrze. Zobaczmy, co nam powie chłopak.
Trzymaj.
Mleko! Szyszka! Ślimak! Trusia! Koszyczek! Pścina! Ha! Jak to brzmi! Król Gardik kupił królowej Brugę koralek koloru koralowego.
Już się nacieszyłeś?
Moje ulubione słowa! Życie bez napawania się brzmieniem bisiora racicznicy jest jak lizanie ślimaków przez sukno. Dziękuję ci zatem, szlachetny, kimkolwiek jesteś. Bywaj w zdrowiu.
Zaraz, zaraz. Ja ci pomogłem, więc ty też mi pomóż.
Chcesz zamienić ten piękny akt altruizmu w ordynarne kupczenie przysługami?
Jak to się stało, że straciłeś głos?
Jednego razu budzę się i normalnie chcę pośpiewać z drozdami, a tu się okazuje, że nic z tego. Próbowałem, aż o mało nie dostałem wylewu. Potem poszedłem do wsi, bo wieść niesie, że nowa czarownica czyni cuda. Ale ludzie zaczęli krzyczeć dusiołek, dusiołek i poszczuli mnie psami. Czy ja wyglądam jak dusiołek?
Ani trochę.
No właśnie, po mojemu to sprawka wiedźm, no bo kto inny mógł mnie zaczarować? Jeden znajomy kos pomógł mi znaleźć głos, ale i tak nic nie mogłem zrobić.
Czemu nie poprosiłeś znajomej wrony, żeby ci oddała butelkę?
Przecież wrony służą wiedźmom, nikomu nie pomagają.
Zastanawiam się, jak można zamknąć głos w butelce.
No, ja też się zastanawiam, bo to głos nad głosami. Czasem jak ten strumień leśny, a czasem jak grom. No i nie oszukujmy się, gadam tyle, że z beczki by się przelało.
Ktoś posłużył się potężną magią dla kaprysu albo ze złośliwości. Szukam młodej, szarowłosej dziewczyny. Widziałeś tu taką?
Czy widziałem? Wyszedłem sobie jak co dzień rano zrobić kupę. To mój ulubiony moment dnia. Napawanie się widokiem wschodzącego słońca przy kupie. Coś wspaniałego.
A tu jak nie huknie, jak nie gruchnie! Znikąd pojawiła się dziewucha. Młoda, szarowłosa, a na dodatek ranna i zziajana. Pobiegła w stronę chat, gdzie mieszkają dzieci. Pędziła, jakby ją wiedźmy goniły. Wołałem za nią, ale nie słyszała.
Skoro pobiegła w stronę sierocińca, to może opiekunka albo dzieci jednak coś wiedzą.
Babcia nie rozmawia z obcymi, a ty jesteś obcy.
A tobie powie?
No niby potrafię z nią rozmawiać. Hmm, niech będzie. Pomogłaś mi, to nie będę burakiem i też ci pomogę. Chodźmy. Uważaj! Uważaj!
Dobrze. Tu mamy gdzieś... O, przeciwko jest trupojadom. Tak jest.
Zaraza. Nieźle.
Spróbujemy szybko ich załatwić. Tu jeszcze jest gdzieś, widzę. Są dwa. Tu ta baba. Zobaczymy. Cofniemy się. Dobra. O kurczę, gdzie ja wlazłem? Dobra, babę załatwiliśmy. Uff, rzucimy. Ten czar jest dobry na nie. Czekam, aż ten podejdzie.
Dobra. Gładko poszło w miarę. Widzicie, wie, wiadomo, wiemy jak, jak walczyć z tą... Ja no mówię Babie Jaga, jak ona się nazywa, to... Wiecie, o kogo chodzi. Jest podatna na te, na ten czar, na czar akcji, czyli wpływ na umysł przeciwników. <clears throat> Nie każdy jest na to podatny przeciwnik. Niektórzy są właśnie bardzo podatni i na, na, na wybrany znak, czyli na akcji. Nie, nie, nie na akcji, na Yrden, to jest magiczna pułapka. To jest przeważnie przeciwko duchom. Jeżeli walczycie z duchami, to wasz miecz jakby przenika przez nich i praktycznie zadajecie powiedzmy dwadzieścia punktów obrażeń. Jeżeli rzucicie znak Yrden, już tak walczyłem, to jeżeli ten potwór wejdzie w ten znak, to wtedy na przykład zadajecie obrażenia sto pięćdziesiąt, dwieście, także jest to ogromna różnica. I tylko tak praktycznie idzie go pokonać. Jeszcze przy tym, przy okazji miałem wtedy znak, wtedy miałem olej nałożony na miecz.
W porządku, teren czysty, ani pół wiedźmy. Zaśpiewam babci, to ją uspokoi. Słońce zaszło, słowik umilkł, światło już się mroczy. Księżyc pełza za okiennic, sypie piaskiem w oczy.
Ty, to ty znowu mówisz?
Mam wrażenie, że gdzieś zgubiłem oktawę. Wrócę do siebie, to poszukam.
Nie wolno ci tu być, Janku. Nie możesz tu przychodzić.
Spokojnie, babciu, nie wolno ci się denerwować.
Dziewczyna, o którą pytałem wcześniej.
Babcia mu wybaczy. Ten osobnik koniecznie chce się spotkać z paniami.
Och nie, nie wolno!
Proszę, to bardzo ważne.
Osobnik się zamknie. Babcia łaskawie mnie wysłucha. Odnalazłem Jagienkę, jak przepadła? Odnalazłem. Spędziłem Gniewkowi gorączkę? Spędziłem. Nigdy nic nie chciałem, nawet za głos nie mam żalu. No to teraz czegoś chcę. Niech babcia mu pomoże temu osobnikowi, bo wiem, że będzie mnie dręczył noc i dzień, nawet przy kupie. Dziewucha mu zginęła, a nóż widelec panie pomogą znaleźć. Hmm?
Janku, skoro tak prosisz, pomogę mu. Chodź za mną.
No, zobaczymy.
Janek to dobry chłopiec, dobry. Cóż, panie go nie lubią, nie. Parszywy stwór, mówią, nie lubią go.
Kim są kobiety na gobelinie?
To są właśnie panie. Wszechpotężne, piękne panie! Przybywajcie na wezwanie! Marny człek przed wami stanie!
Jak śmiesz zakłócać nam spokój, kobieto?
Wiem, że spotkałyście się z szarowłosą dziewczyną, której szukam. Gdzie ona jest?
Jaki wyrywny! Może lubi tylko szarowłose.
Opowiedzcie mi wszystko o waszym spotkaniu.
Prosto z mostu. Może to i lepiej. Powiedz mi, czy masz jaja? Lękasz się leśnych bestii.
Ciężkie czasy nastały, białowłosy. Człek wystąpił przeciw człekowi. W ziemię wsiąka krew. Zło jest silniejsze niż kiedykolwiek.
Ciemna moc odrodziła się w pobliżu Sztygarów. Karmi się nienawiścią i pogardą. Zniszcz bestię, a my będziemy wdzięczne. Powiemy wszystko o szarowłosej panience.
Ciemna moc? Potrzebujecie błędnego rycerza albo łowców czarownic, nie Wiedźmina.
Wszystkiego dowiesz się od sołtysa ze wsi Sztygary. Pamiętaj tylko, żeby po wykonaniu zadania wziąć od niego zapłatę. A teraz nasza służka przyniesie ci sztylet.
Sztylet? Po co?
Pokaż.